Siemka, ja jestem Adacho, marzec powoli się kończy, dzisiaj w nocy zegarki same się przestawią, zazwyczaj to się mówi, że dzisiaj w nocy przestawiamy zegarki. Czy jest ktoś z was, kto ręcznie wstaje na przykład o drugiej w nocy i przestawia godzinek na, go na godzinę trzecią? Przecież one wszystkie już same to robią, prawda? To nie zmienia faktu, że dzień będzie w końcu dłuższy, w sensie, że będzie taki sam, tylko że będzie później jasno. I tak się składa, że to jest dla mnie dobra informacja, ja lubię ten czas letni, uważam, że taki czas to mógłby być zawsze, nie musielibyśmy w ogóle niczym się przejmować, ale dzień dłuższy, jaśniejszy nie będzie jedyną rzeczą, która jest dłuższa, bo dłuższy jest również nasz yy, wykres, ten, który tutaj wam pokazuję. Chciałem powiedzieć, że dłuższy jest nasz członek ze względu na to, że mamy na zakolach obecnie dziesięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt dziewięć członków. Cieszę się, że nasze wspólne członki się wydłużają, że się powiększają, że jest nas coraz więcej. W marcu dużo rzeczy się działo i był film kinowy Battle of Gods i było, była końcówka Dragon Balla Daima. Mieliśmy również Dzień Saiyan, więc generalnie nie no, nie oszukujmy się, jest taka pustynia, że prawdopodobnie przez następne miesiące nic się nie będzie działo w świecie Dragon Balla. Przypominają mi się dosłownie te, ta seria na YouTubie, mogę wam w sumie pokazać. Ta seria na oficjalnym Dragon Ballowym kanale na YouTubie, który w sumie ma niecałe dwanaście tysięcy subów. Niektóre te filmy oglądam. Co tydzień wrzucają filmiki, w których opowiadają o tym, co w zeszłym tygodniu będzie się by działo się albo co się będzie działo w przyszłym tygodniu. I na przykład jest mowa o tym, że wychodzą jakieś karty, albo że ktoś coś narysował, albo że na przykład jest pan, który też trenuje na siłowni i ma karty i rozmawia z drugim panem, który ma bluzę i rozmawiają o kartach, ale fajnie. I tutaj gadają o tym przez pięć minut. Potem ten pan o tym mówi, Victory Uchida, a potem jest kilka rzeczy, na przykład, nie wiem, Toyotaro narysował albo jakieś archiwa Akiry Toriyamy. Zajebiście, co nie? I tak to się żyje w tym świecie Dragon Ballowym, kiedy nic się nie dzieje, ale mimo wszystko trzeba nagrywać jakieś newsy. Ale dobrze, przechodzimy do waszych postów. Jest mój chyba ulubiony post w zeszłym miesiącu, w zasadzie w tym miesiącu jeszcze, Maniek, który przegrał zakład, bo Janemba się jednak nie pojawił w Dragon Ball Daima i Maniek był pewien, że się pojawi Janemba. Ja powiedziałem, że się Janemba nie pojawi, a przegrany miał wykonać taniec Haibisa. Jeszcze muzyka została wrzucona. <laughs> Ja rzuciłem hasło, że może pójść do lasu i na przykład zrobić to bez koszulki. Potem się trochę z tego wycofałem. Czy on ma teraz, zauważyłem, koszulkę z Frizą? Nie byłem w stanie na początku rozpoznać, ale chyba ma koszulkę z Frizą na samym początku. I to wydaje mi się, że jest koszulka z Resurrection of F, co jeszcze jest zabawniejsze, jak o tym sobie myślę. Dziękuję ci, Maniek, za to, że jesteś słowny. Podoba mi się ten taniec. To jest drugi raz, kiedy na zakolach Adacha ktoś w przeciągu miesiąca y, tańczy taniec Haibisa. Drugi raz. To nie jest jakoś szczególnie dużo, ale nadal dziwnie, że wydarzyło się to dwa razy. Dawid Mrowiec. No dobra, Adam, podpiszę rysunek. Czas realizacji w sumie sześć godzin. Zastanawiam się, czy nie przesadziłem trochę z tym czerwonym. Dawid narysował takiego zajebistego Vegetę. To jest ten sam Dawid, który jakiś czas temu narysował takiego fajnego cyberpunka z czerwonym cieniem.
Ostatnio chyba się czepiłem Dawida, że nie podpisuje swoich rysunków i mimo tego, że zajebiście rysuje, to mógłby chociaż napisać słowo czy dwa. No i tutaj napisał słowo czy dwa. sześć godzin. Podoba mi się to, że Dawid zaczął rysować rysunki w takim mrocznym, czerwonym stylu. Także obecność Dawida w comiesięcznym przeglądzie grupy jest absolutnie obowiązkowa. Zresztą tak samo jak obecność Krzysia, który narysował tym razem Goku S S J cztery. Nie wierzę, że to mówię, komplementując bardzo Dragon Balla G T, ale taka jest prawda, tego prawdziwego, tego jedynego słusznego Goku S S J cztery. To będzie trochę dziwne. Krzysiek napisał, że y, osobiście coś mu w nim nie leży. Moim zdaniem, jeśli miałbym się tutaj przyczepić, to ja bym powiedział, że ten kosmyk jest, jest dziwny. W sensie kształt tego kosmyka jest dziwny. Nie wiem, dlaczego on jest taki pofalowany. Jakby ten po prawej stronie wygląda naturalnie, a ten wygląda tak, jakbyś Krzysiek nie wiedział, w którą stronę on ma się ułożyć, więc yy, moim zdaniem ten kosmyk jest problemem, ale jak patrzę na przykład na spodnie, to wybaczam wszystkie błędy. Po prostu te spodnie i kolorki, zagięcia, cieniowanko, zajebiście to wygląda. Franciszek Łukasz napisał, jak fani magii Newy, czy S S J cztery jest w kanonie, to jest ciągłości fabularnej z Dragon Ballem Z i Dragon Ballem S, czy go nie ma? Bo jak nie jest, to po co wprowadzać drugi raz S S J cztery do niekanonicznego źródła? Żeby zarobić pieniążki na nostalgii, myślę, że o to chodzi. O co wam chodzi? Przecież to jednorazowa forma, tylko Newa umie ją włączyć. Wszystko jasno pokazali, ślepi jesteście. Ech, wam to trzeba tłumaczyć jak dzieciom. Goku pewnie ma w sobie jeszcze trochę magii Newy. Wy naprawdę nie rozumiecie prostych rzeczy. To jasne, że to szczególna możliwa forma tylko dzięki Newie. Newa pewnie umrze i forma zniknie. A w ogóle to Daima może być inną linią czasową, więc o co wam chodzi z tym S S J cztery? Ale zobaczycie, wyjaśnił wszystko Newą. Czyli Goku już wcześniej trenował, by mieć S S J cztery. To wcale nie jest aż takie jasne. Na pewno wyjaśnił w drugim sezonie wszystko. Trzeba wam tłumaczyć oczywistości. Nie do końca rozumiem, jakie stanowisko zajmuje Franciszek Łukasz. Nie wiem, które to imię, a które to nazwisko. Wydaje mi się, że Franciszek to chyba nazwisko, nie? A może to po prostu nie dał nazwiska, tylko dwa pierwsze imiona swoje. Czy on broni Dragon Balla Daima? Czy on po prostu się wyśmiewa z ludzi, którzy próbowali sklecić to, jakby dopisać trochę fabuły do tego S S J cztery? Jeśli ktoś chce mieć jakiś kanon w głowie, to niech patrzy na czterdzieści dwa tomy mangi Dragon Ball i niech to, to mu wystarczy. Majin Vegeta, praca około sie-, siedem godzin. Ja pierdolę, to wygląda jak, to wygląda jak grafika wygenerowana w komputerze. Te nogi Vegety, w ogóle w sposób, w jaki Vegeta jest pocieniowany, kreska, wygląda, jakby to była normalnie grafika komputerowa. O co tu chodzi? Czy to jest prawdziwe? Tak, a czemu miałby nie być? No bo wygląda tak dobrze, że wygląda to jak grafika komputerowa. No nie zakładam, że kłamiesz, ale możesz to potraktować jako komplement, jak rysunek wygląda tak dobrze, że wygląda jak grafika zrobiona, w, może nie w A I, ale ogólnie komputerowo wygenerowana. Musicie przyznać, że wygląda to dobrze. Biorę po dwieście złotych od każdej z drużyn i słucham państwa. Ogłoście już, czy Daima to kanon, bo to napięcie mnie wykończy. Panie Januszu, proszę powiedzieć, czy ta historia Kanoniczna jest tutaj z nami w pokoju. A, to jest jakiś repost z innej stronki. Aha, dobra. Ja wiem, że to już się bardzo mocno znudziła ta dyskusja, ale to jest post z początku marca, więc jeszcze się zalicza do tego... Yy, <laughs> do tego przeglądu. To też się zalicza, mimo tego, że prawdopodobnie większość z was nie skojarzyła w ogóle, o co tu chodzi. Ale potem Mateusz na jednym z moich live'ów, chyba to było na live'ie, napisał, że chodziło mu o... Czy ktoś pomyślał o tym samym? Zaraz zobaczę w komentarze. O! Jest! Nawet dałem emotkę. Odrastające <laughs> włosy Adacha. Od razu mi się skojarzyło, bo Marcia mi powiedziała, że jej widzowie, niektórzy, mówią, że moje włosy przypominają kiwi. Nawet kształt tego kiwi przypomina moją głowę, no nie? Taka podłużna. Więc włoski Adaśka przez zgoleniem. Okej, no okej, czyli część tutaj już łączy kropki. To grupa dla fanów Dragon Balla! Nie, to grupa dla każdego! To grupa dla osób z zakolami. Tak. Rozumiem mema, ale tak na dobrą sprawę to ten drugi koleś ma rację, mimo tego, że płacze. To jest grupa dla każdego. <laughs> Był kiedyś wątek na prezentowanie swoich armat? O, chodzi o kanony. O armatę, o kanon. Tak, już dużo o tym rozmawialiśmy na początku miesiąca. Wiecie co? Zrobię ankietę. Może do końca nagrywania tego odcinka zagłosuję przynajmniej kilka osób. Pytanie orientacyjne, bo chcę coś sprawdzić. Czy macie zakola? Tak. Mam duże? Tak, ale są małe. Nie mam. Mam łysą głowę. Chciałem dodać jeszcze jedną opcję. Nie, bo jestem kobietą, ale w sumie pomyślałem, chyba są kobiety, które mają też zakole. Nie takie olbrzymie, ale <laughs> nie chciałem tutaj nikogo dyskryminować, więc uznajmy, że ta ankieta może, może zostać opublikowana. Najwyżej za pięć godzin ją usunę, ale zobaczymy, czy jest to grupa faktycznie dla osób, które mają zakola. Także zostawiam to sobie na sam koniec i idziemy dalej. Pokonani główni antagoniści sagi. Eee... Psz, psz, Vegeta ma asystę przy Cellu. Ma asystę trochę przy Freezie Golden, czyli już pół punktu i pół punktu to jest w sumie jeden punkt. Pokonał Toppo, który był w sumie... To nie jest był główny antagonista. Główni antagoniści. Miał dużą asystę przy Majin Buu, to jest kolejny pół punktu. Pozwolił Goku na wyciągnięcie jakichś wniosków ze swojej walki z Hitem, więc to jest kolejne ćwierć punktu. Chociaż bił się z Zamasu i dobrze mu poszło. To jakieś takie zero dwadzieścia może punktu. Pomagał przy walce z Moro, przecież to on przekazał kulkę dla Goku energii. I przytrzymał Gasa, kiedy uczepił się jego nogi jak mały York. Więc sorry, Vegeta w mojej książce wygrywa. Dodam jeszcze, że oprócz tego Majin Kuu został królem, a Vegeta tylko książę kilku... A weź, kurwa. Moja tier lista czekolad. Smaków, nie firm. Wyjątek dla Shogeten, gdyż bardzo wyróżniają się. W ocenie brany jest pod uwagę początkowy smak oraz ten po zjedzeniu większej ilości i nic więcej. Wiecie co? Ten ranking sprowokował mnie do tego, żeby zrobić własny ranking czekolad, bo ja tak patrzę na niego, to wiecie, co bym z nim zrobił? Zapisałbym go sobie I bym zrobił tak. <laughs> Może ewentualnie bym mlecznej nie dał na samą górę, bo mleczna to nie jest moja ulubiona czekolada, ale byłoby bliżej chyba, gdyby zrobić tak, niż na odwrót. I oczywiście pozamieniać, pozamieniać tiery. Co to w ogóle ma być? Biała czekolada, która ma z czekoladą najmniej wspólnego, na pierwszym miejscu. Orzechowa trafiła do tieru B. Gorzka trafiła do tieru C. Miętowa w ogóle, która jest najbardziej chyba obrzydliwą czekoladą, trafiła do wysokiego tieru A. To jest prowokacja. To jest prowo. O! To teraz Adacho niech zrobi tier listę czekolad. Przy okazji orzechowa powinna być wyżej, nawet jak wchodzi w zęby. Kurwa, nawet ludzie się tutaj wymieniają <laughs> promocjami. dwa plus dwa? Nie, no ja tam czekolady na co dzień nie jem, ale niech będzie. Kiedy ona ma te dni, ale wiesz, że prawdziwy pirat Morza Czerwonego się nie boi. Wiecie, co sobie tak myślę z perspektywy czasu? Jak już wiem, że ta farba się zmywała, to bym chyba bardziej pofarbował sobie głowę. Bo tak zrobiłem to na szybko, żeby na pewno zmyć, no bo wyobraźcie sobie sytuację, w której na przykład ta farba mi z głowy nie schodzi. I... I co wtedy? To jest jeden z najdziwniejszych postów, ale jednocześnie jeden z moich ulubionych postów w marcu. Mateusz Gregorczyk na- wrzucił zdjęcie ziemniaka, który jest przerobiony na jakiegoś bałwana i podpis: Siema, podczas obierania ziemniaków coś mnie naszło i zrobiłem oto takiego ziemniaka. Jakby dokładnie to, co tutaj napisałem, podtrzymuję. Rodzina dalej czeka na obiad, a ten robi ludzika z ziemniaka, bo coś go naszło. Coś go naszło, kurwa, obierał ziemniaki, chciał zrobić obiad i nagle postanowił, że ten ziemniak mu przypomina bałwanka. I zrobił, kurwa, bałwanka. Wydrążył mu oczy, zrobił mu nosek, zrobił mu włosy z jakiegoś koperka. Spójrzcie na to z takiej perspektywy, że gość o tym pomyślał, zrobił to, zrobił to bardzo starannie. Zobaczcie, że każdy ten listek jest wsadzony dosłownie w dziurkę zrobioną na głowie tego ziemniaka, a potem sfotografował go, wrzucił na zakola i pochwalił się tym. Ja naprawdę czasami jestem pod wrażeniem. I co potem z tym ziemniakiem zrobiłeś? Ugotowałeś go, zjadłeś, czy tak stoi u ciebie na półce? To jest jedna z najbardziej losowych rzeczy, która pojawiła się w tym roku na zakolach, albo w ogóle przez ostatni rok na zakolach. O, Janusz Łądka wrzucił takiego Goku wydrukowanego w trzy D, który jeszcze nie miał włosów. A, tutaj już jest efekt końcowy, zobaczcie. Wygląda zajebiście, co prawda jeszcze ta skóra jest dość blada, przez co ten Goku wygląda dość nienaturalnie, ale nawet ma uchwyt na długo krótka w takiej formie trzy D. Ktoś tutaj wcześniej zabawnie napisał, że tutaj <laughs> fajna podstawka pod jajko. <laughs> Ale musicie przyznać, że wygląda fajnie. W ogóle ja nie rozumiem, jak działa to drukowanie trzy D. Jak to możliwe? Nie rozumiem tego w ogóle. A widziałem, że drukarki trzy D wcale nie są aż tak drogie. Tak czy siak. Piotrek, zobaczcie, mamy na grupie Fightera. Ostatnio wrzucałem post na grupę, że mam walkę zawodową i idę po zwycięstwo. Wrzucam grafikę, że nie rzucam słów na wiatr, a wasz zakolak nadal zostaje niepokonany z bilansem cztery zero. Niedługo pewnie dostanę jakieś filmy i nagrania z walki, więc na pewno się z wami podzielę. Cieszę się, że mogę być częścią tak wspania- wspaniałej społeczności. Pozdrawiam oczywiście Adacho, jak i wszy... Adacha. Jak i wszystkich z grupy. Pozdro! P S. Walkę wygrałem jednogłośną decyzją. Piotrek Szewc.
Zapamiętajcie to imię i nazwisko. O, Wojtek coś napisał, Dudkiewicz. Ja pierdolę, kiedyś wysyłałeś post, że jedziesz z Poznania do Holandii i myślałem, że to zbieżność nazwisk. Teraz jednak dobrze skojarzyłem. Ja byłem nawet na tej walce we Wrocku. Dla Kujawy pojechałem. Gratulacje, petardę pojedynek dałeś. O kurde! Życzę Fenu i K S W. Ale by było, gdyby Piotrek doszedł na przykład do jakiegoś K S W. Gratuluję i życzę wszystkiego dobrego. Cieszę się, że są tacy ludzie tutaj. Chciałbym zobaczyć tę walkę. Czy jest jakiś na przykład filmik na YouTubie? Mm, średnio widzę. Zobaczcie, co tu się odbywa. Już o tym mówiłem na łamach innego filmu, ale Tomek, autor mangi Adacho Balls, wrzucił okładkę taką, powiedzmy, koncepcyjną swojego nowego projektu, który tym razem będzie trochę bardziej poważny, ale może będzie lepiej, jak przeczytam po prostu to, co Tomek tutaj napisał. Okładka koncepcyjna, a tytuł roboczy, ale podrzucam tutaj tę małą zapowiedź czegoś, co być może powstanie, żeby jakoś zmotywować się do narysowania historii, która siedzi mi w głowie już od dłuższego czasu. Dragon Ball Powerless, czyli Smok Piłka Bezsilność. Bezsilny w zasadzie, bo bezsilność to byłoby powerlessness, a tutaj mamy Dragon Ball Bezsilny. Fabuła i rysunki Tomek Prucnal, zobaczcie. Tutaj mamy Saiyanina, który ma na twarzy jakieś blizny. Chociaż jakby to oczy były mu wyłupane, niekoniecznie jakby to był Bardock na przykład. To jest chyba jakaś inna postać. I Goku z Vegetą lecą na Kinto. To wygląda, jakby to już było w nowych czasach. Po Dragon Ballu Super na przykład, no nie? Ciekawie to wygląda. Jestem zajarany, Tomek, jeśli... Jeśli to wypuścisz, ja będę po prostu to czytał z zapartym tchem i oczywiście, jeśli pozwolisz, będę nagrywał na ten temat filmy, żeby trochę podpromować ten twój tytuł, twoją pracę. No wygląda, wygląda to świetnie. Jestem zadowolony, że dalej masz ochotę na rysowanie, więc teraz jakbym rzucił hasło w tytule nawet, że autor Adacho Balls wypuszcza mangę, ludzie by się rzucili jak na świeże bułeczki. Siemka, trzecia sesja już za mną, jeszcze z dwie lub trzy w bliżej nieokreślonym czasie. Niżej te zdjęcia z poprzednich sesji. Zobaczcie. Dragon Ballowe super, chociaż nie tylko. Rysu... <laughs> Czekajcie, czekajcie. Muszę zrobić zbliżenie na twarz tego Goku i Frizy. Podoba mi się to, ten układ w stylu takiej mangi, że mamy panele obok siebie. Zobaczcie, muszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Muszę zwrócić uwagę na twarz, na twarz Frizy i Goku. Bra. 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 <laughs> No jak się patrzy, to tego nie widać od razu, ale no cóż, ciekawe, czy ktoś zwrócił na to uwagę. Ja myślę, że tutaj jest sporo takich ludzi, którzy... którzy się będą... Okej, nie, niekoniecznie, zobaczcie. Pochwalę się swoim przy okazji. O! Ten też fajny. Saga Granoli, Merus, Ultra Instinct, Goku Black, nieźle. Nikt nie napisał? Okej, to w takim razie przepraszam, nic nie mówiłem. Fajny tatuaż. trzydzieści osiem lat. Patrzcie, jaki tort dostał Tomasz. trzydzieści osiem lat chłop ma i dostał tort ze świeczkami, z Goku, ze smoczą kulą Dragon Ballowy. To jest piękne, no kurde. Można się cieszyć Dragon Ballem i anime i mieć swoją zajawkę nawet w takim wieku. Trochę spóźniony, ale wszystkiego najlepszego, Tomasz. Goku S S J cztery, sztuczna skóra. Ktoś tutaj uczy się być tatuatorem chyba, prawda?
Za każdym razem pytam o to, jaka jest różnica. Nie, muszę teraz to wygooglować. Artystę tatuującego ludzkie ciało można nazwać tatuatorem albo tatuażystą. A jak ktoś jest z was tatuatorem czy tatuażystą, to woli, żeby go nazywać tatuatorem czy tatuażystą? Ten miesiąc to jest dosłownie spod znaku małpy. Cały czas jakieś S S J cztery. Wszystkiego najlepszego dla mnie i dla Macieja również wszystkiego najlepszego. Co prawda te jego urodziny były prawie już miesiąc temu, bo pierwszego marca, ale niech będzie. Dostał balonika z małym Goku i Sparking Zero na P S pięć. Yy, gierka jest fajna, ale szybko się nudzi. Przynajmniej mi. Nie wiem jak wam. Możecie też napisać w komentarzu, czy ktoś z was jeszcze gra w Sparking Zero. Albo jeśli nie gracie, to napiszcie, dlaczego już nie gracie. Bo ja na przykład nie gram, bo przeszedłem wszystko, nie mam zamiaru grać przeciwko innym graczom. Czekam oczywiście na D L C, bo będzie. Ogłoszono już D L C Małe Vegeta, Glorio i tak dalej. Chyba dobrze pamiętam, że Glorio też będzie. Jest post z kina z Battle of Gods. Szczerze mówiąc, żałuję, że nie grali tego blisko mnie, bo chętnie bym poszedł na Dragon Balla do kina, ale nie miałem jakoś szczególnie okazji, żeby jechać tak daleko. Czym się różni ta wersja rozszerzona od zwykłej? No, Goku S S J cztery był, nie? Z wirusem na samym końcu. <laughs> Twój stary, gdy lekarz go spytał o datę urodzenia syna. Co, że nie pamięta? Ale chamska reklama tutaj wleciała. Gość po prostu do posta, który nie jest w ogóle związany z tym, co wrzuca, wrzucił zdjęcie koszulki. Czas na chamską reklamę, prawda? Jest przynajmniej kilka postów związanych z moim cosplayem, chociaż cosplay to jest dość duże spo-, słowo. Kiedy przesadziłeś z karotką. Jeszcze trochę i stanie się Sławkiem z G F D. No kurwa, kolejny raz wrzucę tę swoją, jeszcze jedną taką rzecz zobaczę i wrzucam zawieszenie za chamskie reklamowanie. Zakaz reklamowania bez zezwolenia. Daj grupie więcej niż chcesz od niej uzyskać. Autopromocja, spam i nieistotne linki są niedozwolone, jednak istnieje możliwość otrzymania pozwolenia na reklamę, jeśli nie jest ona jedynym powodem, dla którego jesteś na grupie. No gość wrzuca kurwa swoje rzeczy w... Jeśli tutaj będzie jego koszulka, to dostaje zawieszenie. Okej, nie ma. Może nie widział tego posta jeszcze. Powiem wam, to co tutaj Ksawery odwalił, to jest bardzo imponujące. To jest bardzo imponujące. Co prawda kreska, widać, że jest, widać to tutaj, że ona trochę faluje. Widzicie to? Jest taka, jak się oddali tego Goku, przecież on wygląda jak oficjalna grafika. On wygląda jak ten zremasterowany, jak ta zremasterowana walka Goku i Frizy. To nie wiem, czy przypadkiem nie robił Yuya Takahashi. Kurde, no nieźle to wygląda. Powiedziałbym nawet, że no nie, no to ma swój klimat, ale na pewno lepiej niż Yamamuro to zrobiłeś. Moim zdaniem bez jaśniejszych sfer na skórze wygląda lepiej, ale to może tylko mnie denerwuje, jak postacie się świecą jak psu jajca. Jest w tym sporo prawdy. To się zgodzę. Pan Przemysław zajmuje się rysowaniem sprzętu do sz-, boksu, do trenowania na przykład w ogóle sztuk walki na motywy Dragon Ballowe. Zobaczcie. Poświęcenie Piccolo, Goku i Vegeta z Saiyan Sagi. Co tam jeszcze było na samym początku? Transformacja Gohana w S S J dwa. Ciekawe hobby, prawda? I naprawdę fajnie to wygląda. I akurat, y, Przemysław napisał do mnie w prywatnej wiadomości, zapytał, czy może to wrzucić, a ja oczywiście mu zezwoliłem, także tutaj jest wszystko git. Zobaczmy może, czy coś się stało z tą ankietą. Ile osób zagłosowało? Póki co tylko dwadzieścia dziewięć. czterdzieści dwa procent osób ma małe zakola, jedenaście procent duże, czyli ponad połowa póki co głosujących ma zakola. <laughs> I wszyscy z odpowiedzi nie mam są usuwani. Mam łysą głowę sześć procent.
sześć procent dostaje admina. Yy, czy ja mam, ja mam dużo zakola. W sumie ja mam łysą głowę, ale nie naturalnie łysą. Tak czy siak, więcej osób ma zakola niż nie ma. To mi się podoba. <laughs> To mi się podoba. Czyli jest w pewnym sensie to grupa dla osób z zakolami. Po raz kolejny dziękuję wam za waszą aktywność. Marzec był dość intensywny, zwłaszcza na początku, kiedy Dragon Ball Daima się kończyło. Mam nadzieję, że coś w świecie Dragon Balla będzie się przynajmniej raz na miesiąc działo, bo gry i D L C to są rzeczy, które, na które już teraz czekamy. Ale trochę wam powiem, że po tym jak zostaliśmy, nie powiem, że jakoś szczególnie rozpieszczeni tym, że mieliśmy anime co tydzień, co tak fajnie było poczuć taki powiew świeżości, nawet jeśli te odcinki Dragon Ball Daima nie wszystkie się podobały, to było fajnie, że chociaż mogliśmy coś na, mm, o czymś dyskutować, o czymś rozmawiać. Nie powiem, że czuję wielką pustkę po tej konkretnie serii, ale w ogóle chciałbym, żeby wróciła możliwość dyskusji. To nie jest tak, że tęsknię za Dragon Ball Daima, ale tęsknię za dyskusją na tematy bieżące, więc tak naprawdę ten proces celebrowania czterdziestolecia Dragon Balla niby cały czas trwa, bo miał on trwać przez cały rok, więc liczę na to, że będziemy cały czas coś dostawać, a jeśli nie, to będziemy musieli się czepiać po prostu gier. Ostatnio zacząłem sobie ponownie grać w Dragon Ball Legends, ale tak bardzo z dużym przymrużeniem oka. Wrzuciłem na ten temat film, więc jeśli nie widzieliście, to też was do niego odsyłam, a póki co, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Linki do grupy facebookowej znajdziecie w opisie, więc jeśli chcecie dołączyć, to droga jest otwarta, tylko musicie odpowiedzieć na trzy pytania. Ok? Dobrze. Dziana.